Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Siema, siema, witam was w drugim odcinku na kanale z serii Zestawów Widzów. Ogólnie na początku przypomnę o tym, że ta seria nie jest moja, jest ona zapożyczona od MySociala, ale to wszystko mówiłem w pierwszym odcinku, więc nie będę się powtarzał. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale, bijcie też na Discorda, link macie w opisie. Oczywiście dzięki temu będziecie mogli właśnie na przykład tutaj, jak widzicie na kanale, zestawy widzów, bo tak od dzisiejszego odcinka będę po prostu oceniał wasze ciężarówki. Ogólnie nie będę tłumaczył, o co chodzi w tej serii, jeśli ktoś nie wie, to zapraszam do pierwszego odcinka, link macie w opisie, no i macie też w karcie zaznaczoną playlistę właśnie z zestawów widzów. I ogólnie to, co zrobiliście po tym, gdy tamten odcinek z zestawu widzów leciał, to naprawdę przeszło moje oczekiwania. Tyle osób wysłało właśnie zestawy, więc no naprawdę dzisiaj musimy się szybko sprężyć. Więc pierwszą osobą, którą tutaj wysłał, jest Lampard D dziewięć D E dziewięć osiem zero osiem. Jest to jeden z moich moderatorów na YouTubie i wysłał on tutaj właśnie taką skanię z takim malowaniem, spoko skania, bardzo ładnie wygląda. No i moja ocena no to jest takie sześć i pół na dziesięć, ponieważ nie jest to nic nadzwyczajnego, no ale bardzo fajna jest, nieprzesadzona, więc no jeszcze raz powtórzę, sześć i pół na dziesięć moim zdaniem. Kolejny zestaw jest wysłany od Mrasnego. Wysłał tutaj bardzo ładnego Wolwiacza razem z furgon jest od Krony, jeśli dobrze widzę. No i wysłał właśnie taki fajny zestaw. E, tutaj bardzo fajnie jest zrobione, nie dość, że tutaj e, Volvo jest e, ten znaczek taki, to jeszcze tutaj logo, tutaj też jakieś e, te, nie pamiętam jak to się nazywa, wszystko jest dobrane do siebie, czyli nie napaćkał wszystkiego, tylko tak właśnie ładnie zrobił. Ogólnie mało kiedy mi się podoba e, ten zderzak na przodzie. No i co, moim zdaniem ciężarówka zasłużenie dostaje ocenę osiem na dziesięć, bo myślę, że da się i tak ładnie zrobić ciężarówkę, ale naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie ta ciężarówka jest zrobiona. No i co mam więcej mówić, no naprawdę mi się podoba. No i kolejny zestaw wysłał Galuś i jest to Scania Streamliner Topline V osiem siedemset trzydzieści H P. No i co mam powiedzieć, spoko Scania, również z naczepą od Krone. E, spoko naczepa, bardzo fajnie jest ta ciężarówka zrobiona, aczkolwiek no po prostu taka zwykła, e, zwykła nieprzesadzona ciężarówka. Moim zdaniem ocena to takie znowu sześć i pół na dziesięć, ponieważ nie jest to nic nadzwyczajnego, e, no ale spoko. Ogólnie teraz jeszcze wysłał środek Scanii, też no spoko jest to zrobione, akurat ja tak nie za bardzo za Scaniami przepadam. E, no i staram się po prostu subiektywnie to oceniać, nie żeby było, że moim zdaniem gorsza firma, albo po prostu mniej ją lubię i ten. Tak jakby co to mówię. No i tutaj jeszcze wysłał postój ciężarówki, no spoko. Kolejna jest tu ciężarówka znowu od Mrasnego, jest to B D F. E, I jest to Scania znowu R K, tylko taka starsza i to jest Miller Transport Skellefteå. Nie wiem jak to czytać, po skandynawsku jest i ogólnie to jest najprawdopodobniej po prostu zwykłe takie malowanie B D F-owe. No i tu jest ciężarówka jest zrobiona typowo pod tuning, bo zobaczcie, jak ona jest stuningowana. Czy mi się podoba? No to malowanie jest bardzo ładne.
Ciężarówka, no już y, te światła mi tutaj nie pasują, ale no nie wiem, temu zestawowi dam taką cenę siedem na dziesięć, bo moim zdaniem no jest spoko wykonana, aczkolwiek mówię, nie lubię za bardzo po prostu nawalonego wszystkiego, całego tuningu. Nie jest to za bardzo przesadzone, no ale moim zdaniem siedem i siedem na dziesięć będzie zasłużone. Kolejną osobą jest Kuboplo, który wysłał tutaj taki zestaw D A F A sto sześć razem no, z naczepą, z niskopodwoziówką, z dwoma D A F-ami na naczepie. No fajnie wykonana, widzę, że tu masz D L C z D A F a, bo jest podświata, logo podświatowe, nie wiem jak to się mówi, takie niebieskie, logo, no w sensie L E D y. Znowu ciężarówka jest spoko wykonana, tutaj bardzo fajnie fituje do tego ten, no, na kamienie, nie pamiętam jak to się nazywa. Moim zdaniem ciężarówka zasługuje na taką, nie wiem, siedem na dziesięć. Nie jest to też nic nadzwyczajnego, no ale bardzo fajnie zrobiona. Tutaj znowu wysłał w Łodzi ciężarówkę właśnie e, Galuś, no i tu kolejne zestawy wysłał, tym razem Dawa e, sto pięć, znowu taka ciężarówka zwykła, normalna, też firanka szara, e, szary zestaw zwykły, spoko. E, tutaj w środku wygląda no bardzo spoko, nie, nie tyle, że ładnie, no ale nie wiem, ja bym nie mógł długo taką e, ciężarówką jeździć w grze, bo by mi strasznie przeszkadzało ten kontrast białego z czerwonym. Ja bardziej lubię takie kolory jednolite w ciężarówce w środku. E, no ale spoko, no za tą ciężarówkę to co ja mogę dać? No znowu sześć i pół na dziesięć, nic nadzwyczajnego. E, no chyba sześć i pół na dziesięć to taka najczęstsza ocena będzie. No i kolejną osobą, którą tutaj wysłał, jest Carlos dwa jeden jeden pięć. E, wysłał tutaj Wolwiacza z furgonem, jeśli dobrze widzę, też od Krone. E, bardzo fajnie zrobiona ciężarówka, nie jest przesadzona. E, malowanie jest spoko, tutaj też jest spoko zrobione. Jedyne co, to mi się nie za bardzo podobają te światła, no ale myślę, że dam spokojnie temu zestawowi ocenę tą siedem na dziesięć, bo i tak ta ciężarówka jest naprawdę spoko wykonana. No i znowu mraz, no i tutaj wysłał M dwa albo trójkę, chyba trójka taka niska. E, w sumie na tych starszych Mercedesach się nie znam, no ale bardzo fajnie zrobiona. W ogóle bardzo często e, takie ciężarówki podjeżdżają pod, do Biedronki z naczepami, więc bardzo, bardzo ładnie mi się podoba ta ciężarówka. E, w sumie jeśli mam być szczery, to najbardziej mi się podoba e, z Mercedesów, jeśli chodzi o ciężarówki, to M P pięć oczywiście, ale też M P dwa z Antosem, to są naprawdę fajne ciężarówki. M P trzy i cztery e, akurat tak średnio mi siada. Chyba że no zależy w tuningu, bardzo fajnie wygląda w ogóle w Mercedesie plastik. E, no i lecimy dalej, tutaj Volvo F M X pięćset czterdzieści koni e, z gabarytem, wysłał e, kto? Paweł czterdzieści pięć. No i mówię, takiego e, Wolwiacza nie z najwyższym dachem, tylko z najniższym albo z takim średnim. E, te spoko wykonane, trochę chyba za dużo tych światełek. E, ocenę dam no sześć, bo nie jest to nic nadzwyczajnego, no ale spoko. E, no i wysłał tu jeszcze drugie zdjęcie, tak się prezentuje. Tutaj Kubo Plok znowu wysłał e, kolejny zestawik, jest to znowu Scania R K, no z tym e, wywrotką, nie pamiętam jak się to dokładnie nazywało. E, I tutaj bardzo ładnie światełka zrobione. W Polsce nie wiem, czy to jest legalne, pewnie nie, bo Polska jako przepisy drogowe ma trochę bardzo, e, no takie surowe. E, no ale bardzo fajnie zrobiona ciężarówka. E, tutaj fajne te Michelinki na górze, na dachu. E, w środku to się tak prezentuje. Tu już bardziej ładniej niż tam ktoś co wcześniej wysłał. Bardzo ładnie tutaj jest to zrobione, bo to jest czarne, tutaj niebieski się odbija. E, tutaj czarne z czerwonym ta firanka, więc to naprawdę spoko. E, no i tu za tą ciężarówkę myślę, że mogę dać siedem i pół, bo naprawdę jest bardzo fajnie zrobiona. No i tutaj znowu Galuś wysłał tym razem Mana T G A. E, T G A czy T G X? A T G A chyba. E, bardzo spoko, bardzo rzadki widok takiego mana w E T S-ie. E, znowu, zwykła normalna ciężarówka, praktycznie bez tuningu, nie licząc tego tutaj na oknie. E, no i co mam powiedzieć, tu w ogóle ten mod na akcesoria dodający zamkniętą tabliczkę akurat. E, no co, moim zdaniem sześć i pół mogę dać, bo ciężarówka spoko, nic nadzwyczajnego. No i tutaj Błażej Habior wysłał e, swój zestaw, tutaj Dafa sto sześć e, z... Aha, jak to się nazywało? To, nie wiem, czy to jest kontener, raczej nie. E, no ale tutaj dam szóstkę, bo jednak moim zdaniem, no sorry, ale średnio mi siada ten zderzak na przodzie, ten grill. E, nie wiem, czy to grill, no ten zderzak w sensie. E, bardzo średnio to jest zrobione, moim zdaniem mało. Ogólnie, tak jak mówiłem nieraz, bardzo mało kiedy podoba mi się e, ten zderzak, grill na przodzie, e, bo to trzeba umieć ładnie naprawdę zrobić i mało kiedy mi to po prostu siada. E, tak jak mówiłem, szóstka, bo nie wiem, czy tam powiedziałem, Galuś tutaj wysłał znowu mana, e, o, chyba T G A, tym razem e, w takim malowaniu Heavy Cargo, e, z, tutaj z tirem, z jako, tą, jako z tym akcesoriem, akcesoriem, no nie wiem jak to odmienić, e, tirem, spoko jest to zrobione, e, tu z krzyżem, nie wiem jaki to jest kolor, czy niebieski, czy czarny, bo zdjęcie w nocy wykonane, ocenka to sześć na dziesięć. Kolejną tutaj osobą to jest Galuś, który wysłał o Iveco S-Waya, e, tutaj wysłał w zestawie z naczepą Kronę i znowu zwykły, normalny zestawik Iveco S-Waya. E, w sumie nie wiem, czy mam oceniać malowanie, czy mam oceniać ciężarówkę, czy mam oceniać jak on to zrobił. E, no po prostu sześć, bo nic praktycznie nie tuningowane, po prostu tuningujcie choć trochę, żeby to ładnie wyglądało, e, w sensie no, a tutaj znowu wysłał Dafa E, sto pięć, widzę, że bardzo często zmieniasz ciężarówki. E, no i wysłał tutaj z niebieskimi światłami, no to niestety w Polsce, no to byś daleko z taką ciężarówką nie zajechał. Znowu mało tuningu, jedyne co to tutaj dodane, tutaj dodane, no i tutaj dodane. E, ale ocenkę mogę dać, myślę, że na spokojnie siedem mogę dać, bo ładnie te światełka fitują z tym kolorem. E, w środku znowu niebiesko-czarne, no i widzę, że tu D A F od Wadika jest, e, bo jest o to to. E, więc no naprawdę spoko jest zrobione, tutaj dodał też e, te na szybę spryskiwacze. E, co mam powiedzieć? No siedem na dziesięć, bardzo fajnie modzik wykonany. Kolejną tutaj jest e, osobą, którą wysłał, jest Ryba Sztol Filip. E, no i wysłał tutaj znowu Mana T G A z firanką, taką fajną firanką. Nie wiem, czy nie z low deckiem przypadkiem, no ale bardzo fajnie wykonana, e, fa-, wykonany zestaw i bardzo rzadka ta naczepa jest taka o. E, myślę, że tutaj mogę dać, e, no siedem na dziesięć za tą, e, przyczepę, bo jest naprawdę bardzo rzadka, jak już mówiłem. No i tutaj Mrasny wysłał Scanię R-kę, tutaj, e, z firmy Henriksen jakoś tak. E, no bardzo spoko jest zrobiona, bardzo ładnie się te kolory komponują, niebieski, biało-czerwony i no biały. E, spoko jest to wykonane, myślę, że tutaj ocenkę mogę dać w sumie nawet siedem i pół na dziesięć, bo naprawdę spoko jest to wykonane, jak już powiedziałem nieraz. E, no i tutaj ryba, a nie, to wysłał Mrasny, dobra. E, nie wiem, czy już powiedziałem, dobra, już się pomyliłem. Tutaj jeszcze ryba Stol, e, wysłał, e, ze swojej firmy, z tego co wiem, e, Fish Trans, e, taką Scanię R-kę, e, spoko malowanie, no myślę, że mogę dać sześć i pół na dziesięć, e, no ta naczepa znowu ta rzadka. No i tutaj nie wiem, czy się zaliczy to do zestawu, ale może git w sumie nie wiem. E, nie wiem, czy to nie jest z Robloxa albo z czegoś. E, no średnio widać, bo tu widzę trzy, e, straże pożarne, jedno zwykłe auto, no i dwa, e, no i policyjne jedno, mm, kija policyjna, no i pewnie Mercedes Ambulance. Możecie to z takich gier wysyłać, ale po prostu wysyłajcie to bliżej, żeby, e, było widać dokładnie. No i tutaj mój zestaw na konwój, e, wysłał Roxo, bardzo ładny w ogóle. Wysłał D A F sto sześć e, w takim, e, malowaniu. E, w sumie znowu zderzak mi się bardzo średnio podoba, e, góra też tak średnio, ale w sumie te naczepy bardzo fajnie zrobione. Myślę, że ocenka no to siedem, myślę, że mogę dać na spokojnie. E, tutaj Ryba Sztol znowu wysłał, e, lawetę, bardzo spoko. Nie wiem, czy co to oznacza, czy to nie wiem, czy po śląsku, czy po jakimś tam, e, to oznacza. No nieważne. E, no i tutaj wysłał właśnie taką Scanię niską, e, z niskim dachem, e, jako lawetę. Bardzo fajnie wykonany mod. W ogóle daj, jakbyś mógł, e, w opisie napisz, e, linka czy do tej Scanii, czy linka do tej, e, lawety, najlepiej do dwóch tych rzeczy, bo naprawdę bardzo rzadko jest to spotykane. E, no i myślę, że za to, że bardzo rzadko jest to spotykane, mogę wystawić siedem. Naprawdę ładnie to wygląda. No i tutaj Kubob Lok, chyba teraz dobrze przeczytam, e, wysłał Scanię R-kę, e, z właśnie z taką wywrotką chyba, jeśli dobrze, e, pamiętam. No i co tutaj mam? Myślę, że za ten zestaw mogę dać takie sześć, bo nie jest jakiś E, wykonane super ładnie. No i tutaj wysłał Husqvarna, a to ja z kolegą na, na Nordkap. E, ja jadę białym, nie wiem, czy się zalicza do zestawu widzów, ale on też ogląda mnie. E, więc spoko, no zwykłe fajne ciężarówki, e, no bardzo fajnie, fajne zdjęcie, w ogóle nie wiem, gdzie to Nordkap jest, ale e, bardzo fajnie, bardzo fajny pomnik, e, no ale cóż, no zwykłe zestawy, widzę, że też to na multi jest robione, więc no nie dało się jakoś fajnie jej stuningować, e, no ale co, no myślę, że za te dwa <laughs> zestawy mogę dać e, sześć i pół na dziesięć, no po prostu jedna i druga ciężarówka dostaje taką cenę, bo to jest najzwyklejsza ciężarówka. Tutaj Danio wysłał sobie e, taką ciężarówkę, najprawdopodobniej, tak, no to wysłał Scanię. E, Te zwykła ciężarówka, malowanie Streamline e, zwykłe, no to też sześć i pół na dziesięć z przodu, o, dobra, zmieniam ocenę, siedem i pół na dziesięć, widzę, że tutaj ładnie z przodu, tutaj jakiś wisiorek, nie pamiętam jak to się nazywa, zaklinacz snów czy jakoś tak, to chyba to jest. No i z przodu też y, taka fajna, y, fajny, taki fajny stół, nie wiem jak to się tam nazywało, blat czy coś, y, spoko, fajne kolor, fajna kolorystyka, y, no i fajny madzik. Tutaj wysłał po tuningu w Holandii, pozdrawiam, jeszcze tak to wygląda, czyli zmienił po prostu kolor. No w sumie to bardziej mi się podobało niż to, ale i tak zostaje przy ocenie siedem. No i tutaj wysłał Abiba swojego Wolwiacza, którym był ostatnio na konwoju, w sumie dzisiaj, bo ja dzisiaj to nagrywam po konwoju. No ale wy to widzicie tydzień później. No i wysłał tu właśnie takiego Volvo F H szesnaście. Bardzo fajny zestaw, bardzo fajnie się komponuje ta naczepa z, z tym Wolwiaczem. Tutaj też używa tego D L C na Volvo. Bardzo fajnie zrobione. Moim zdaniem mogę na spokojnie dać siedem i pół na dziesięć, bo nie dodał żadnych tam kolorowych światełek, chyba że te dwa. Nie, dobra, dodał jednak trochę. No ale bardzo fajnie zrobione, nie tak na środku, żeby było widać, że światełko, tylko tak fajnie poukrywane. No i te siedem i pół na dziesięć myślę, że jest zasłużone. No i tutaj Galuś wysłał znowu Dafa sto pięć, e, tym razem dalej od Wadika. Tutaj zmienił jedynie kolory, bo tu były chyba, jak dobrze pamiętam, niebieskie. Tutaj w ogóle, tu patrzcie, że to jest czerwone, a tu jest takie białe, dziwnie to wygląda. Od zewnątrz to tak wygląda, myślę, że za ten zestawik mogę dać sześć i pół na dziesięć, bo mi się trochę nie podoba to czerwona, e, ta czerwona płachta na dole, nie wiem jak to nazwać. E, no jest taka trochę średnia. No i tutaj jeszcze wysłał mała poprawa Skani, bo tamta była porażką. Wysłał ryba Sztol Filip. E, no i taką Skanię spoko, fajna Skania. Myślę, że zestawik oceniam na sześć, bo jednak nie jest to nic nowego. Tamta, jeśli dobrze pamiętam, jego zestaw z lawetą był e, trochę fajniejszy. Jeszcze pomyślałem o tym, że będę robił takie coś jak zestaw po prostu odcinka, który zestaw się mi najbardziej podoba, a na przykład później za każdej, za każde dziesięć odcinków e, będę wybierał jeden najlepszy zestaw i może na przykład jakąś nagrodę dam e, tej osobie za najlepszy zestaw. Jeszcze o tym pomyślę. No ale naprawdę bardzo fajne ciężarówki w tym odcinku były. No i teraz muszę wybrać sobie jedną, która najbardziej mi się podoba. W sumie wy też możecie pisać, która ciężarówka wam się najbardziej podobała, a ta, która ciężarówka będzie miała w sumie najwięcej głosów, może przejść też jako drugie miejsce.
No ale no dobra. Myślę, że ciężarówką, która najbardziej mi się podoba, to jest ta, która wysłał e, Abibas, jest bardzo ładnie zrobiona. No ale też inne osoby, które miały czy to sześć, czy to sześć i pół, czy to siedem, czy siedem i pół na dziesięć, nie wiem, czy chyba osiem na dziesięć też tam było. No to wszystkim osobom naprawdę dziękuję za wysyłanie zestawu widzów. Jeśli w tym odcinku wam nie wyszło, to możecie w następnym odcinku poprawić się i zrobić jeszcze lepszy zestaw i może wtedy to wy właśnie wyjdziecie. A teraz gratuluję, dzisiejszy odcinek wygrał Abibas, a wypiszcie, który najbardziej wam się zestawik podoba. Moim zdaniem ten chyba najlepszy był. No i co, dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji. Wbijcie też na Discorda, link macie w opisie. I co, siemam, do następnego, cześć.